Witam Państwa bardzo serdecznie. Zobaczcie, jaką mamy jesień piękną. Są jeszcze krzaczki czerwone. Jest tu cichutko i spokojnie. Ale zobaczcie, gdzie ja jestem. Tak, byłam dzisiaj odebrać wynik rezonansu magnetycznego. Yy, pisemny, bo płytkę miałam. Yy, ale no wiecie co, papier to papier, nie? Ja już wynik tego rezonansu znałam trzy dni temu. Został mi przesłany. Bez dwóch zdań, bez żadnego koloryzowania, bez hasła musi pani przyjechać osobiście. Po prostu dostałam na telefon komórkowy. I powiem Wam, po przeczytaniu tego wyniku doszłam do wniosku, że no fakt, ból głowy nie może być tak silny ból głowy przez kilka lat w jednym miejscu musiał mieć swoją przyczynę i ten rezonans to potwierdził. Słuchajcie. No i tak jak mówię, jeden dzień przepłakałam. Drugi dzień wzięłam się w garść, a teraz czeka mnie diagnostyka dalsza. Terminy są, powiem Wam, no masakryczne w tej chwili tutaj. Idziemy dalej. Terminy są masakryczne, bo chciałam się dostać do endokrynologa. Eee, prywatnie, słuchajcie. Ponieważ pytałam na N F Z, ile kosztuje, yy, znaczy pytałam na N F Z, jak długo się czeka. Yy, no nie, nie będziecie widzieć, bo ja nie najlepiej dzisiaj wyglądam. Ile się czeka na yy, konsultację u endokrynologa. No więc słuchajcie, w normalnym trybie, czyli jak nie ma niczego, nic się nie dzieje, tylko tam, żeby się zbadać, to we wrześniu przyszłego roku. Na CITO, czyli natychmiast, no to może marzec, kwiecień, maj, przepraszam bardzo. <laughs> Nie chciałam, żeby ta pani kończyła, bo po prostu ręce mi opadły. Zobaczymy, jutro idę do, najpierw idę do lekarza rodzinnego, zobaczymy, co on powie. <clears throat> Ale że endokrynolog jest potrzebny, to już wiem. Za długo z tym chodziłam, to też wiem. Także widzicie, jak się coś wam dzieje, to wymuszajcie badanie na lekarzach, a jak nie, to idźcie prywatnie.
No co tam jest w tym rezonansie, to powiem Państwu, to powiem Państwu w innym filmiku, z czym się mierzę. Z czym będę się mierzyć. O! Zobaczymy. Jedno mnie denerwuje i jedno, na jedno jestem wściekła, że lekarz, który tutaj był, powiedział, że powinnam zrobić to dużo, dużo wcześniej. No ja się skupiałam na kręgosłupie, bo mnie kręgosłup bardziej bolał. A te, ból, te bóle głowy są teraz nie do zniesienia. Także żyjemy dniem dzisiejszym, no bo cóż mamy zrobić. No i czekam na diagnostykę, bo tu diagnostyka mus-, musi być niestety i to bardzo pogłębiona. Życzę Wam pięknego, miłego dnia. Zobaczcie, jakie piękne drzewo. Życzę Wam pięknego, miłego dnia. No i też chcę Wam powiedzieć, żebyście rzeczywiście, jak coś Was tak boli długo, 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 to może być nic, a to może być coś. Może być coś, może być nic, a może być coś. I też może być coś złego, ewentualnie coś mniej złego. Ale zawsze, kurczę, idźcie się badać, no. Jak ja wyszłam z tego szpitala, tam jest ludzi. A terminy do endokrynologa, jeżeli ktoś mnie tu ogląda, a zresztą o tym się mówi cały czas, w tej chwili na rok dwa tysiące dwudziesty szósty najprawdopodobniej e, sierpień, wrzesień, październik, a może marzec, ale to też nie wiadomo, to jest raczej nierealne, pani mi powiedziała. E, więc ja się pytam, na co my płacimy te składki zdrowotne, bo mnie zaczyna powoli szlak trafiać, was nie? I teraz diagnostykę, którą ja będę musiała robić, prawdopodobnie część, nie wiem, zobaczymy, co mi jutro lekarz rodzinny mi powie, bo do neurochirurga niestety mojego jeszcze muszę poczekać z wizytą, <clears throat> dlatego że jego nie ma tutaj w tym rejonie. Na razie ja do niego dzwoniłam. Powiedział mi, że mnie przyjmie. Na razie tam wskazał mi drogę, gdzie mam iść, do, do jakich lekarzy po kolei. Natomiast na taką grubszą rozmowę, no to będę, jestem z nim umówiona. Jest to wizyta prywatna niestety. Jest to wizyta prywatna.
No niby nie miałam nic płacić, wiecie. I zobaczymy, może doktor zapomniał, bo on też zapomina o tym. I do, czasami tak jest, że jak się przychodzi z wynikami rezonansu, który na przykład on zlecił, no to wtedy on po prostu zapomi- zapomniał o tym, że to miało być bezpłatne. Więc myślę, że nie, ale tutaj teraz będzie wielu lekarzy po drodze, do których nie ma dostępu. I zobaczymy. Słuchajcie, ja wam tylko takie, e, takie chciałam wiadomości przekazać, ale to nie jest żadne, wiecie, jakieś dramatyzowanie, bo co ma być, to i tak będzie. Z czym się mierzę, to mniej więcej wiem, ale na jak, jak długo to będzie trwało to leczenie i, i co ono przyniesie i jak będzie wyglądało, to tego się dopiero dowiem. Ech, I będę mogła zadecydować, czy chcę się poddać takiemu, takiemu, takiemu leczeniu, czy to coś da, czy nie da nic. No także zobaczymy, zobaczymy. No ale widzicie, jak to jest. Badajcie się. Najwyżej na jakieś wakacje nie pojedziecie. Najwyżej samochodu nie zatankujecie. Trudno, pójdziecie na piechotę. Ale idźcie, a ta ochrona zdrowia w Polsce to już jest kompletne załamanie w tej chwili. Kompletne załamanie. Także życzę Wam pięknego poranka. Ja sobie jeszcze pospaceruję tutaj wokół tego szpitala, ale powiem Wam, że jestem pełna podziwu dla, e, dla lekarza radiologa, który bardzo szybko, ja dostałam właściwie jedenastego listopada te wyniki na, no, na telefon komórkowy, na swój portal, który tak szybko siedział i opracował, przeglądał, przeglądał, przeglądał i opracował w tak szybkim tempie. No, możecie się cofnąć, kiedy ja byłam na tym, na tym rezonansie. I, i mówię dzisiaj, to jest niesamowite, że mm, tak szybko tutaj dostałam, bo miało być dwa, trzy tygodnie. No, pani się spojrzała na mnie i mówi, no wie pani, no niech pani będzie szczęśliwa, nie? Że tak szybko lekarz się za to wziął. A więc jestem bardzo wdzięczna panu doktorowi, radiologowi, który mi ten wynik zinterpretował.
I słuchajcie, co ma być, to będzie. Ja się nie będę biła, nie będę się biła z koniem, jak to się mówi. Zobaczę, co mi jutro lekarz powie i tak jak mówię, dalsze leczenie zobaczymy. Czy przyniesie efekty, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. Bo ten ból głowy po prostu jest nie do zniesienia, słuchajcie. Dla mnie, gdzie jestem, nie jestem wysoko wrażliwa na ból. Ale po, po, poza tym bólem, to ta zmiana, którą ja mam, może to prowadzić do wielu innych nieciekawych rzeczy. Dobrze, yy, jeżeli słuchacie mnie i faktycznie, popatrzcie, jakie piękne liście, yy, faktycznie źle się czujecie, pędźcie, pędźcie do lekarza. Sam wiem, że są osoby, które wolą nie wiedzieć. No, ale lepiej wiedzieć, słuchajcie, uwierzcie mi, lepiej wiedzieć, bo im wcześniej, tym lepiej, nie? To ja Was żegnam i do następnego razu. Pa, pa!